Przypominam, że każdego roku jako konsumenci przynosimy ze sklepów ponad 5 milionów ton różnego rodzaju opakowań. 30% tych opakowań w Polsce jest poddawane jakiejś formie selektywnej zbiórki i recyklingu. Wszystko inne trafia na wysypiska, na dzikie wysypiska do środowiska i bardzo duża część prędzej czy później trafia do wody, a z wodą właśnie do Odry, a Odrą do Zalewu Szczecińskiego czy do Bałtyku. Te śmieci, które tutaj mamy, to są wszystko śmieci prawdziwe, przeze mnie i przez Przemka zebrane na polskich plażach. I żeby było śmiesznie, na wielu z tych odpadach są emblematy czy oznaczenia, na przykład, że zostało sprzedane to coś albo wyprodukowane we Wrocławiu, w Głogowie, w Krakowie, w Warszawie. Czyli dlaczego o tym mówię? Żeby wszystkim uzmysłowić, że nasze rzeki i nasz Bałtyk będzie czysty pod warunkiem, że zaczniemy chronić nasze morze od gór, bo tam się zaczyna problem. W każdym małym strumyku, jeżeli śmieci tam trafią, to musimy być pewni, że prędzej czy później ta woda trafi ze śmieciami do morza. Sieci widma. Słuchajcie, giną wszystkie ssaki morskie, chronione morświny, chronione foki, ryby, ale również zagrażają ludziom. Mnóstwo tragedii, chociażby wśród tych, którzy nurkują. Tą sieć wy tutaj widzicie, ale ona jest tak zaprojektowana, że ryby i stworzenia morskie jej nie widzą, bo ma taki kolor, jakby można powiedzieć, zlewający się z kolorem morza. Więc ryby, zwierzęta tej sieci nie widzą. Więc jeżeli rybacy nie będą dbali o swoje sieci, będą przyczyniać się do tej tragedii. Kolejny problem, mikroplastik, tworzywa sztuczne. Tego typu odpady nie ulegają biodegradacji, one ulegają defragmentacji, zamieniają się na małe kawałeczki, które po prostu działają jak magnesy, przyczepiają się do nich wszystkie szkodliwe substancje, metale ciężkie, antybiotyki, pestycydy, herbicydy, ropopochodne i później oczywiście są zjadane przez cały cykl troficzny, wszystkie stworzenia i na końcu oczywiście przez człowieka. O szkle, no to sprawa jest oczywista. Kto się nie skaleczył, kto się nie poranił, szkło pozostawiane na plażach, na wydmach. W Polsce jest tragedia, tragedia, jeżeli chodzi o opakowania szklane, bo one nie są poddawane systemowi kaucyjnemu. Mówimy tutaj o opakowaniach alkoholowych. Ustawa, która powstała i która ma vacatio legis, która wejdzie od przyszłego roku, od stycznia 2025 roku, nie zakłada selektywnej zbiórki odpadów alkoholowych. To ewidentny lobbying jest przemysłu alkoholowego. Wszystkie małpki, ja przypominam, każdego roku miliard małpek, miliard! To jest po prostu jakaś aberracja, tego w Europie nie ma. Konsumowane jest w Polsce i żadne małpki nie podlegają recyklingowi. Wszystkie alkoholowe opakowania szklane trafiają do środowiska.
Jak robiliśmy z Przemkiem akcję Bałtycka Odyseja i sprzątaliśmy plażę od Świnoujścia aż po Piaski na Mierzei Wiślanej, olbrzymia ilość opakowań szklanych jest gdzie? Na wydmach. Tam nikt tego nie sprząta. Mnóstwo śmieci jest na wydmach. To jest w ogóle też problem, na który zwracam urzędom morskim. Wydmy trzeba w Polsce posprzątać, bo są potwornie zanieczyszczone. Kolejne odpady, które po prostu powodują katastrofę, jeżeli chodzi o ptaki wodne, to są pety. Przypominam, że pety to nie jest tylko papier i pozostałości tytoniu, to są filtry, w których są bardzo toksyczne takie wkładki foliowe, które kumulują te wszystkie smołowate substancje. Te pety mylone są przez ptaki z małymi rybkami i później petami karmione są pisklęta ptaków wodnych. No to sami doskonale wiecie, czym się to kończy. Po prostu jest plaga umierających piskląt. Oczywiście to nie jest tylko problem Polski, ale jest plaga, więc trzeba z tym walczyć. Trzeba ograniczać palenie papierosów, zniechęcać i przede wszystkim walczyć z tym, żeby te pety nie trafiały do środowiska. Mało kto mówi o tym. Aluminium. Olbrzymi problem, jeżeli chodzi o gospodarkę hormonalną. Każda puszka aluminiowa, która trafia do środowiska, każdy odpad aluminiowy, to jest totalna deregulacja, jeżeli chodzi o gospodarkę hormonalną wszystkich zwierząt. Pomimo tego, że to jest cenny materiał, to cały czas olbrzymia ilość puszek aluminiowych trafia do środowiska. A przypominam, że puszka to nie jest tylko aluminium. Tam jest około 5% też tworzywa sztucznego, które wyściela puszkę od wewnątrz. To jest też olbrzymie źródło mikroplastików i olbrzymie źródło zanieczyszczenia mórz. No i symboliczna, klasyczna foliówka. Zobaczcie, to jest foliówka znaleziona na polskich plażach. Jaki śmiech historii. Na tej foliówce jest napisane w 80% z recyklingu, ale w 100% do recyklingu. To dlaczego ją znalazłem na polskich plażach? Ludzie, w 100% do recyklingu. Można ją posegregować, wrzucić do zwyczajnego pojemnika i po prostu w ten sposób zabezpieczyć, żeby nie trafiła do środowiska. Więc tu jest apel, prośba do wszystkich, którzy po prostu codziennie konsumują, przynoszą opakowania. To naprawdę nie jest skomplikowane. Segregujmy, wrzucajmy śmieci do odpowiednich pojemników. Nie śmiećmy. Wtedy ja i Krzysiek nie będziemy musieli, i Przemek nie będziemy musieli z przyjaciółmi robić akcji sprzątania. Tegoroczna edycja akcji Czysta Odra to jest edycja związana z, jak powiedziałem, z dwoma fantastycznymi rzeczami. Wpuszczamy życie do rzeki i wyławiamy śmierć z rzeki. Po to, żeby pokazać, żeby dać szansę, żeby te rzeki nas